Ja jestem publiczną osobą.
Co ty jesteś? Ty jesteś tylko kurierem, a nie publiczną osobą.
I uczę dzieci jeszcze pływać.
<laughs> Pieniążki, biznesy.
Baseny są pozamykane, więc nie ucz.
Nie, otwarte już są.
Dzisiaj mi Zuzia mówiła, że no, no, no.
A czemu nie uczysz jej córki pływać?
Dobra, łapówka jest.
Przepraszam.
<laughs> Można by jechać. Jazda, jazda, zapnij pasy, będzie ostro.
O wow!
O!
Au!
Cześć, ja jestem Karolina, a wy właśnie trafiliście na kanał Taxi Queen. Serdecznie was zapraszam do wspólnej jazdy. Wstać o ósmej. <laughs> Ja pitole, nie wierzę. Nagrywa się? Okej. <laughs> Nie mogę. Ja mówię, Tomek, Tomasz, ty sam siebie przynajmniej nie okłamuj. Mm. Więc <laughs> ja się pytam, jak ta twoja żona? Czy tam na przykład dziewczyna, czy... No to jest taki czysty przykład. Ale jeśli y, ten klient jest już moim kumplem i mówi tak, ja pitole, żona pozwala ci tak kłamać? Nie wierzę, najgorzej jest okłamywać samego siebie. Taki paradoks okłamywania samego siebie. Y, czysty przykład wzięty właśnie prosto z pracy. Wsiada mi na przykład do taksówki, dajmy taki, nie wiem, nazwijmy go Tomasz i mówi do mnie tak, Karola, ja już więcej nie piję. Karola, ja już więcej nie piję. Ja mówię, dobra, przestań, każdemu się może zdarzyć. Mówię, już nie bądź taki surowy dla siebie. On mówi, naprawdę więcej nie piję. Okej. No, w porządku. Okej, postanowienie to postanowienie, nie? <laughs> Mocne postanowienie. No i co do mocnych postanowień, e, jakie dał sobie Tomasz, w cudzysłowie Tomasz. Za tydzień Tomasz wsiada mi znowu do taksówki po afterze, znowu, nadziugany i mówi, naprawdę już więcej nie piję. Ja mówię, weź człowieku, skończ przynajmniej sam siebie okłamywać. Te mocne postanowienia poprawy u facetów. Że Tomasz ma takie mocne postanowienia, dzwoni do mnie w następnym tygodniu, dajmy na to tym razem w niedzielę, po afterze, zimprezowany i mówi, Karola, tym razem naprawdę więcej nie pije. No i co do mocnych postanowień y, Tomasza, w cudzysłowie Tomasza, <laughs> Tomasz dzwoni do mnie za tydzień, po dwóch afterach w niedzielę i mówi, Karola, tym razem ci naprawdę obiecuję, ja więcej nie piję. Ja mówię, ty mi nie musisz obiecywać. Przecież ja nie mam pretensji, ja cię mogę zawieźć, zawozić, odwozić co tydzień. Mówi, wsiadając do taksówki tak.
Karola, sorry, naprawdę sorry. Tym razem na sto procent. Nie piję. Więcej nie piję. A ja to zawsze tak próbuję na śmiechy, na chichy. <laughs> I po prostu moja ciekawość nie daje mi spokoju. Mówię, pytać się go, czy się nie pytać? Bo wiem, jakie są dziewczyny. A wiem, że Tomek żonę ma. I widzę, jak się boi do domu wrócić. I mówię, dobra, zapytam. <laughs> Tomasz. Mówię, a twoja żona to ci pozwala tak kłamać? A on patrzy, komentuje, głową kręci tak, że zaraz mu odpadnie. Nie daje mi spokoju po prostu, aby zadać Tomkowi jedno pytanie, bo nieraz też się boi wracać do domu, bo tam żona czeka. Ja mówię, co, opierdziel czy wpierdziel? <laughs> Tomek, a jak ta twoja żona wytrzymuje te twoje kłamstwa? A Tomek macha tak ręką, pozostawia to kompletnie bez komentarza. Więc myślę sobie, skomentuję to ja. Tomasz, Tomasz, chciałaś problem, to masz. Opierdziel czy wpierdziel?
Następnego dnia Tomek do mnie dzwoni w celu poskładania elementów swojej niepamięci. Sami wywnioskujecie, jakich szczegółów tego kursu nie podałam.
O mnie chodzi to w ogóle nie musisz mnie przepraszać, bo w sumie to nie ma za co. Ty to lepiej swoją dziewczynę przeproś, wiesz? No ja się nie dziwię, że nie odbiera telefonów, ale ty byłeś tak pijany. Przecież jak ona nam wsiadała do taksówki, to się pytałeś jej, czy jest wolna.
Ja jestem taki mało kameralny chyba.
Czekamy na słodycza. Chyba że kupi mi tego Mercedesa.
A zaraz będą. O, chyba, że tak.
Bo ale powiedziałam, że od biedy może być.
Może jakaś C-klasa, coś takiego.
Najważniejsze, żeby było różowe.
Różowe?
Ja już jeździłam różową taksówką.
Naprawdę?
Nie widziałeś jej jeszcze?
No właśnie nie. No z chęcią zobaczę.
Weź, włączasz mi.
Yy, inaczej, to gdzie indziej.
Ale ja nie chcę jechać do domu, tylko do niego.
A pojedziemy dookoła, a co?
A jak?
Na pustym y, baku?
Ty, co zatankuj, Karolcia.
<laughs> O, komu się żyć świeci.
Po drodze będzie Orlen.
Mhm.
A ostatnio też mi tankowałeś chyba, nie? Nie, to nie byłeś ty.
Ja, no.
O, tyle ich jest, Adi.
Ja. Ja albo pan. Któryś, któryś mój ziomek tu kurwa ci tankował, no.
Nie tak!
W lewo. W lewo, w lewo, w lewo. O, zjebałeś.
Ten od... Idziemy na stację jeszcze.
Ja pierdolę, ale...
A tam, ale tam jest taka...
Ten od...
Bartosz tankujesz. Nie, zapłaci Karolina, tylko ty musisz zapłacić za ten.
Okulary kupić. A to to jak najbardziej.
<laughs>
Ja, ja mogę trzymać. Ja dobrze trzymam. <laughs> Dobra.
Opa.
Najpierw to pancia ma być zadowolona, a potem ja się mogę postarać.
Idę tankować.
Wykorzystują wszystkie, a chuja z tego jest.
Nieprawda? Co?
Nie zakolegować.
Ostatnio, ostatnio jak się widzieliśmy, to...
To jest za mało.
Czekaj, gdzie ty mieszkasz?
To byłem najebany.
Przy...
Jadą świry, jadą. Wolumen. O, teraz nie będzie wolumenu.
No, nagrywamy.
Będę na YouTube'a?
No, będziesz. Jeśli sobie tego życzysz i wyrażasz zgodę.
Wyrażamy zgodę. Adi, wyrażamy?
Ale jeżeli dasz moją reklamę w trakcie filmu.
Okej. Mistrzu. Do kiedy się umawiamy? Słonko świeci, będzie dzisiaj fajny dzień. Jakby to powiedzieć? Jakbym się może szykowała może przyjazd jakiegoś gościa specjalnego, klienta specjalnego. <laughs> Ciekawe skąd. Z Hollywood. Szybka bajerka. Lider Taxi jest waszą ulubioną korporacją. A zdziwiłabym się, jeśli by nie był. Dlatego, że taksówkę z Lidera możesz zamówić również poprzez aplikację, która da Ci nie tylko gwarantowaną cenę kursu, ale czekają tam na Ciebie również ciekawe promocje i niespodzianki. Nasza kolej na tankowanie. Ma ktoś pieniądze? A, nie ma nikogo.
Zostawili mnie.
Znowu ja muszę płacić.
Udostępnij linka, niech płonie cały internet. <laughs> Co tutaj się dzieje? Dziewczyny, same niespodzianki. Idę je obczaić i zaraz wracam. Szybciutka dogryweczka. Okej, teraz część ważna i super ważna i niespodzianka. Niespodzianki są w porządku. <laughs> E, zostawcie suba, komentujcie, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało, jak nie, to dajcie w dół. <laughs> I co tam jeszcze? A, dzwoneczek. Naciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. A ja tymczasem mam dla was niespodziankę, ponieważ dzisiaj jest Dzień Kobiet. Dlatego robię tą szybką dogryweczkę. Właśnie wjechałam na stację benzynową. Chciałam zrobić sobie przerwę i w tym czasie wrzucić odcinek na YouTube'a. Ale dzisiaj jest Dzień Kobiet. A z okazji Dnia Kobiet wam doleją, chłopaki wam doleją płynu do spryskiwaczy. <laughs> I kawusie dostaniecie za złotówkę. Fajnie, nie? Takie stacje benzynowe to driverka liderka szanuje. Same niespodzianki dzisiaj z okazji Dnia Kobiet. Dziewczyny, wbijajcie do swoich samochodów i szturmowo nadjeżdżajcie, przyjeżdżajcie na stację benzynową Orlen, ponieważ dostaniecie dolewki płynu do spryskiwaczy. Mało tego, bonusik kawusia za złotóweczkę. I to chyba tyle. No, to tyle. Ale co? W porządku, kurczę! Takie stacje benzynowe i takie niespodzianki to driverka, liderka szanuje. A co? Dobra, wrzucam odcinek. Jadę do domciu na chwilkę. K, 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 k. <laughs> A wy, dziewczyny, bawcie się dzisiaj dobrze z okazji Dnia Kobiet. Wy, chłopacy, rozpieszczajcie swoje kwiatuszki, kaczuszki, rybki, szprotki, czy co wy tam macie. <laughs> Dajcie znać, czy odcinek wam się podobał. W kolejnym chciałabym odpowiedzieć na często zadawane pytania, jakie mnie spotykają odnośnie mojej pracy. Jeśli macie też jakieś, piszcie do mnie na Instagramie, dajcie znać w komentarzu, pytajcie. Ja tymczasem muszę jechać do lekarza.
A potem, nie wiem, może jakiś shopping. No, pewnie są jakieś promki dzisiaj z okazji Dnia Kobiet, nie? Lecę, bo, mi, bo mnie tu zagadujecie, kurczę. <laughs> Także jeszcze raz udostępnij linka, niech płonie cały internet. <laughs> Także ten, subskrybuj mój kanał. Udostępnij linka, zrobisz mi tym mój dzień. A w końcu dzisiaj jest Dzień Kobiet. Więc śmiało, udostępnij linka. <laughs> Ja pitole, nie wierzę, nie? Ile ja to razy już tutaj nagrywam, to już ludzie chodzą się, gapią na mnie i bekę mają. No i co? Nie lubię tego mówić, bo subskrybuj to jest takie ciężkie słowo, nie? Subskrybuj. Subskrybuj. Subskrybuj mój kanał. Ale, ale, hola, hola, co tam subskrybuj? Niech płonie cały internet, udostępnij linka, zrobisz mi tym mój dzień. A w końcu dzisiaj jest Dzień Kobiet, tak czy nie? <laughs> Dajcie znać w komentarzu. Piszcie śmiało i w komentarzu możecie pisać, na Instagramie napiszcie do mnie. Czekam, pa! Pa!